Od jakiegoś czasu w mediach krążą pogłoski o zmianie kodeksu pracy. Projekt autorstwa posłów Platformy Obywatelskiej mówi o wydłużeniu dni roboczych. Sprawdźmy, co na ten temat mają do powiedzenia mieszkańcy miasta.
Proszę panią, ja nic nie mogę sądzić, ja jestem za stary już, żeby sądzić o dniach, wydłużeniu pracy. Z jakiego powodu? Młodzi niech młodzi decydują.
Każdy potrzebuje wolne soboty, niedzielę, odpocząć, zakupy jakieś zrobić, coś. Każdy potrzebuje tego.
A mnie to nie obchodzi już.
No, a gdybyśmy tak pracowali po piętnaście godzin, jest udowodnione, że człowiek wydajnie pracuje tylko cztery godziny, bo potem to już nie jest praca.
Ja uważam, że trzeba mieć jednak trochę więcej czasu dla siebie i dla rodziny, dlatego że jest czas na pracę, jest czas na odpoczynek.
Oni niech najpierw dadzą nam pracę, niech utworzą zakłady, a później niech wy-, wydłużają dni pracy. Bo to jest masakra, co, co przynajmniej my we Wschowie mamy. Proszę panią, ja pięćdziesiąt lat skończyłam, nie mogę dostać pracy, wszędzie jestem za stara, za ladę, do sklepu, bo wszędzie wiadomo, każdy pracodawca chce młodą. A gdzie indziej, gdzie pójdziemy we Wschowie? Nie mamy wiek emerytalny, wydłużają, a zakładów żadnych, prawda?
Wydłużeniu dni roboczych? Zależy jak patrzeć na to.
Sądzę, żeby skracać dni robocze, a nie wydłużać.
Wie pani co, no trochę kiepski pomysł mi się wydaje.
A odpowiada panu pięciodniowy system pracy?
Pięciodniowy jak najbardziej.
Czyli jeżeli miałby pan do wyboru pójście do pracy w sobotę, czyli nie skorzystałby pan?
Gdybym miał do wyboru pójście pra- do pracy w sobotę, to no mówię, no jeżeli ustawa wejdzie w życie, no to trzeba będzie niestety spełnić te warunki. A y, jeżeli nie, no to będzie dobrze.
Żeby więcej pracować? Tak. Absolutnie.
A dlaczego?
No, wystarczy osiem godzin.
To jest bzdura, a nie pomysł. To jest bzdura, paranoja jest po prostu. No taka prawda. No jak?
Czyli nie poszedłby pan w sobotę do pracy?
A w życiu nie. Ja, skoro Solidarność walczyła i co teraz? Solidarność już opuściła na dół? No co jest? A Platforma się w relce z, pla- z Solidarności do Platformy poszli i kombinują teraz jak konie pod górę.
Skoro jest takie bezrobocie, no to jak można jeszcze wprowadzać coś takiego? Tak samo jak jest poroniony pomysł z tym y, wiekiem emerytalnym. Przecież to jest też, no jeśli nie ma pracy, no to, to dlaczego wydłużać dzień pracy? Nie rozumiem tego. Być może, że <laughs> ktoś ma inne jakieś zapatrywanie, ale ja uważam, że to jest naprawdę błędne myślenie. Nie tędy droga.
Rozumiem. Dzie-
Dużo pracy powinno być dla młodych. Dla młodych, dla młodych i, i pewna praca, nie tak jak teraz, bo do tego czasu to jak ja pracowałam, przynajmniej to była stabilna praca, stabilne kredyty i można było sobie planować życie. A w tej chwili mi się wydaje, że nikt nie może planować życia, ani emeryci, ani młodzi, ani nic i, i współczuję wszystkim młodym. No i <laughs> życzę tylko powodzenia i, no i wszystkiego dobrego.
Rozumiem.
Oby było lepiej w Polsce niż do tego czasu.
Dziękujemy bardzo.